Panie premierze, nie lubię, jak ktoś podważa moją inteligencję i tak samo myślę, że z, z resztą Polaków, nie? Jeżeli są jakieś przestępstwa, fałszerstwa wyborcze, to oczywistym jest, że prokuratura musi przeliczyć to wszystko i, i winnych ponieść, winni muszą ponieść odpowiedzialność. Nie, że, że prokuratura nie będzie liczyła głosów. Od tego jest prokuratura, żeby rozliczyć przestępstwa i nieprawidłowości właśnie. A wybory to są, no to jest, to jest sól, sól demokracji. Tego, tego nie można zostawić. Także proszę uważać na to, nie? Bo Polacy, Polacy są na to tak cięci, są tak wnerwieni na te wybory, że proszę lepiej zweryfikować swoje informacje albo, albo usunąć tych ludzi, którzy są wokół pana i, i źle panu doradzają, nie? Teraz tak, a propos y, aplikacji, to pamiętacie, są dwie aplikacje. Jedna jest aplikacja Mateckiego, to ona też swoje robiła, ale główną aplikacją to jest aplikacja, y, która się nazywa R O W, R O W dwa tysiące dwadzieścia pięć. I ta aplikacja to była aplikacja Czarnka. Tak, tego Czarnka. Od, ed- od edukacji. Słuchajcie, i teraz ta aplikacja R O W właśnie dwa tysiące dwadzieścia pięć, ona miała dostęp, systemowy dostęp miała do aplikacji, którą używało P K W. Tak, to są oficjalne, znaczy nieoficjalne, to są informacje, które, które już krążą po internecie, że ludzie związani właśnie z, z informatyką, ale taką, taką już zaawansowaną in-, informatyką, do, po prostu są w stanie udowodnić takie, takie informacje, że aplikacja właśnie Czarnka miała dostęp bezpośredni do aplikacji P K W. Tak, to jest normalnie, psz, to jest kosmos, ludzie, kurwa. Wy wiecie, co, co to jest? To tak jakby ruski, kurwa, wybory or-, organizowały w Polsce. Tam mogło wszystko być. Mogli fałszować głosy na bieżąco w czasie rzeczywistym. Mogli obserwować, jakie są wyniki. To jest normalnie A A B W? A Siemoniak już dawno powinien kopa dostać. Dlaczego, dlaczego, panie premierze, pan go trzyma? Tam k-, ktoś odpowiedzialny powinien być za, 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 za te służby. A B W, ja rozumiem, że zwykli, y, pracownicy tam, funkcjonariusze A B W, to oni na pewno swoją robotę wykonali i to porządnie, nie? Ale gdzieś wyżej w A B W ktoś zablokował na pewno informację, żeby te, te dwie aplikacje po prostu mogły działać. Ktoś zablokował informację od zwykłych pracowników, którzy są w terenie gdzieś, yy, którzy na pewno zgłaszali